Ale moi drodzy, witam serdecznie. Dzisiaj będziemy grać w taką pewną gierkę na telefon, którą wydaje mi się, że dobrze znacie, a mianowicie jest to Tom, kotek, zwyczajny kotek, moi drodzy. Tutaj jest kanał Palion, ja wiem, że gierek tu nie ma, ale stwierdziłem, będziemy się dobrze bawić. Powiedzmy, że to jest, moi drodzy, aplikacja. Będziemy, prawda, hodować swojego kotka. Ktoś tam mówił, że ta aplikacja jest nawiedzona, coś tam. My się oczywiście dzisiaj o tym przekonamy, widzowie, bo co Tom do mnie mówi. Także mam nadzieję, że dzisiaj się nie przestraszę, widzowie. Chcecie kolejny odcinek z jakiejś aplikacji na telefon, gierki? Na tym kanale zostawcie łapeczkę do góry, pokażcie moc oczywiście i subskrybujcie kanał, moi drodzy. Tam na dole. Wszyscy subskrybujcie. Lecimy teraz po 1 200 000 widzów oczywiście. Na Instagrama również podajcie. Dajmy na to, że tu pode mną trzech ostatnich obserwujących. Dzięki wielkie oczywiście każdemu. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy w gierce. Dobrze, już. Okej, spoko. Jest nasz kot. Będziecie słyszeć te dźwięki? Gdzieś dobra, troszkę przyciszę, żeby was to nie denerwowało. Ale dzisiaj nie będziemy go hodować. On jest głodny, chodźmy do kuchni. Ale jeszcze cię poboksuję. <laughs> Dobra, chodźmy do kuchni. Dobra, mam ci dać? Jezu, ja w to grałem kiedyś, jak byłem mały. Nostalgia. O już? Jezu, ja pamiętam tą grę. Nie. Jakie czasy. Kto grał w tą grę, pisać w komentarzach. Jeżeli ktoś nie grał, to zobaczycie gierkę z moich czasów. Musisz siku. <laughs> Jeszcze jest mały, ale on będzie rósł powoli, moi drodzy. Nie zamknijmy, nie patrzmy. No, no nie chcę patrzeć, no weź się zamknij. A jeszcze jest niewychowany, spoko. Chcesz zagrać? A, dobra, chodźmy do salonu w takim razie. A, pogłaskać się. Kurde, nie za dobrze ci? Jestem zbyt dobrym panem. <laughs> Spanko już? Ale już tak szybko chce ci się spać? O, nazwiemy go... Jakby go nazwać? Kurczę, to jest najgorsze, co może być, moi drodzy. Decyzja o nazwie, moi drodzy, mojego kota. <laughs> Nazwiemy go Tomuś. Moi drodzy, ja mam na drugie imię Tomek. Nazwiemy go Tomuś. Niech będzie. O, co? Już pierwszy level? Co to jest? Tego nie było, jak grałem. Jakieś misje. Świetnie. Aloha. <laughs> Aloha? O kurde, mogę to kupić? Nie, nie stać mnie. O, niebieskie oczy. Bardzo ładnie. Tomuś, jesteś przystojny. Jak nie, nie wiem. Nie pozwalaj. Nie chcę powiadomień, nie, pełno reklam tu będzie. O! I need microphone to... Okej. Okej. Halo, halo. Tomek! Tomek, jesteś słaby.
Tomek! Tomek, jesteś słaby.
O, <laughs>
<laughs>
jesteś lamusem totalnym.
Jesteś lamusem totalnym.
No to będziecie słyszeć chyba przez mikrofon, bo nie wiem, jak nagrywać. O nie, halo, halo. Proszę zaprzestać. Znajomi, możecie mi dać Tomka? O kurde.
Tomek, nie mów nic. Przestań mnie słuchać, Tomek. Przestań. Przestań.
Przestań.
Co?
Co?
Co ty mówisz? Co, ty, chcesz się bić?
Co ty mówisz? Co, chcesz się bić?
Ale dobra, to jest rąbana papuga. Jak to wyłączyć? <laughs> Jak to teraz wyłączyć? Nazwą reklamę. Olać reklamę, dobra. Tomek, przestań.
Wyłącz nazwą reklamę, olać reklamę, dobra.
Tomek. Bo cię walnę. Przestań mnie...
Cię walnę.
Jak mi będzie... Idź spać. Dobra, wyciszam go, przepraszam, bo będzie teraz mnie słuchał bez przerwy. Dobra, wyciszam Tomka. O, zamknąłeś! Już się nauczyłeś! No, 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 gierki. Ile gier? Ile? Dobra, pokaż mi gol. Co to jest? Co? Jakie to jest banalne, a to jest... Jakie kozackie w ogóle, jak to się nazywa? Jak, Jezu, jak się ten... <laughs> Nie zapomniałem, jak to się nazywało, kurde, te urządzenie, co się grało właśnie w to. Jaka to jest mała... A! Jaka kozacka gierka, ty! I mi się w to dobrze gra, widzę, bo ja w to będę nerdził dziennie teraz. <laughs> Oła, nie bij. No, no weź. Proszę cię. Co, piesek, czemu ty jesteś w ogóle... Mogę ci... No ja, zbyt łatwo. Coraz lepsi gracze, tak? Dobra, zobacz. Kurde, dobry jest! Jest! A, jestem lepszy. Dobry jest, no ale jestem lepszy. Przestań. Piesku. O, słupek. Nie! Boże, zlamiłem, przepraszam wszystkich widzów. To dla was, widzowie, wygram to. <laughs> Jeszcze z tym psem może dam radę. O! O ja, ale z taką piękną kicią no nie dam rady, przepraszam. Przepraszam, wypadałoby dać kobiecie, prawda, wygraną, tak? O kurde. O kurde, kicie nie jesteś taka dobra, jak myślałem. Coś ci nie idzie dziś. Coś nie twój <laughs> dzień. Kurde, za łatwo mi idzie. Okej, 6 monet wygrałem tylko, serio? Ze mnie sobie jajucho robicie, ale przynajmniej na rekord idę, tak? 6 monet to jest nic, moi drodzy. Koszulka Aloha kosztuje 400. Jak ja mam teraz koszulkę Aloha? Ja nie mogę, jak mnie ciśnie. Ty, ale gościu, przestań. O, dobra, mam cię. O, znowu z tym psem, ten pies jest dobry. Ten pies jest dobry. Piesek. O! Nie na tyle dobry, żeby mnie pokonać. <laughs> Oje, piesek. Oj, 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 o, ho, ho. Jest mecz siódmy już. Panie kapitanie, to się powinno jakoś Jaka mała bramka! Czemu on ma taką małą bramkę? Co jest grane? To jest sens? W sensie, to jest nie fair. Halo, halo. O, trafiłem ci, co? Jesteś lamusem, masz mniejszą bramkę i przegrywam akurat jeszcze, no. Nie, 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 <laughs> przegrałem. No dobra, nie oszukiwał, miał mniejszą bramkę.
Oczywiście, idealny prezent dla dziewczyny, jasne, więcej reklam. <laughs> Nienawidzę tych reklam w trakcie gierek. Dobra, co, zmęczyłeś się? O nie, ty się męczysz. Co? <gasps> Hajsik? Co jest grane? O! Spinik. Ale nie, nie będę reklam, nie bez reklam, halo, halo, nie będziemy się bawić w takie rzeczy. Masz. O! Trzeci level! Panie kapitanie! On ma już 3 latka. 3 latka już ma. Nie jest młody. O, co my tu mamy? <gasps> Jezu, ja, no, widzowie. Piękna gierka. Mogę kupić? O, mogę mu czapkę kupić. Czekajcie. Okularki mogę mu kupić. Tu jakąś bluzę mogę mu kupić. Santa. O Jezu, ile tego jest. Ile tego jest mnóstwo, ale ja mam 300, czekajcie. Ja bym chciał jakieś wdzianko mu kupić. Free! No i elegancko, jak za darmo to każdy Polak by wziął, nie? No oczywiście. Jasna sprawa. Aha, i te... A właśnie, ten mnożnik, czyli plus 0,3, to potem chyba więcej kaski się zarabia, czy coś takiego, nie? O kurde! Inne futro, ale nie, my chcemy Toma zwykłego, halo. Tomek, co to jest? Free? Nie, Tomek. Dobra, to nic nie daje. Blue eyes. Nie, no czy ten. Włosy, czapki. O, jest drogie, ale level trzeba mieć, halo, halo. Jakie fajne czapy tu są, Jezu, pamiętam je. Ja mogę mieć co? Pumpkin heada, tree head. Ta czapeczka jest słodka strasznie. Będzie fitować. Dobra, widzowie, fituje. Jest marzec, jest bardzo zimno i reklama, jasne, świetnie. Wracamy do naszego Tomusia w ogóle. A, ty będziesz no teraz słuchał mnie, oczywiście. W ogóle, widzowie, ja bym mógł normalnie, bo teraz akurat dzisiaj będziemy grali w Tomka, moi drodzy, w sensie no, w tą gierkę. Ale mogę dla was ogarnąć faktycznie jakieś takie straszne gierki, w które będziemy grali, bo na telefon jest mnóstwo jakichś dziwnych gierek, śmiesznych, w które można naprawdę zagrać. O, blik, co to jest? Banał. Banał. <laughs> Dobra, o co tu chodzi? Teraz dwa razy. <gasps> Ja wiem, co to jest za gra, ona też jest fajna, jakie oni gry pododawali do tego. Sztos totalny. Okej. Myk, myk, myk. Dobrze to zrobiłem. Ile mam? 4. Mam idealnie 4. No i co teraz? Kurde, czekaj. O! W ten sposób to trzeba zrobić. Myk! Dawaj! Nie trafiłem! Ojojoj, ojojoj. Dobra, teraz trafię. No i wybitny ruch z mojej strony. Kurde, ta gierka jest taka chillera straszna, w sensie ogólnie. O, papyk. Ale nie wlecę tam. Panie kapitanie. O kurde, ale sknopersiłem totalnie. Dobra. Jest, nie mam... A mam 7 kulek. Dobra.
O, tak się da? Pod kątem, pa. Myk. O nie, on się zniszczyło. Dobra, musimy tam jakoś wlecieć z pełnej... O, no dobra, no. W miarę, w miarę. <laughs> No widzowie, napiszcie mi w ogóle, bo to jest kanał główny, gdzie ja tylko reakcje nagrywam, ale czy chcielibyście jakieś aplikacje na telefon, żebym nagrywał właśnie? Typu nawet gierki, ale że no, aplikacje ogólnie, nie? To ja jestem chętny, bo nagrywa mi się to wybitnie. Wybitnie mi się to nagrywa, dlatego kurde dajcie znać, nie? No gierki na telefon też są oczywiście na kanale Palion Games Plus, także jeżeli chcecie więcej, to zapraszam serdecznie. Dobra, weźmy to rozwalmy. O nie, a ja już mam końcówkę. Ale tutaj więcej siana się zarabia o wiele niż jakiejś tej piłce nożnej. Tu ile siana leci, panie. Kurde, tu muszę coś zrobić, nie fajnie się dzieje. Dobra, zrobimy w ten sposób. No wybitny ruch, ajajaj. Nie, ale dobry ruch. Kurde, jestem z siebie zadowolony. Tu jeszcze, prawda, dwie kulki porobią, wybitnie, dzięki. <laughs> Ciągle mówię wybitnie. Okej, tu rozwalmy to. O. O i tyle, tyle. Mhm. Dobry ruch. A co jakbym zrobił tak? Ten ruch jest dobry, tak kurde z boku. Jak wyłączę grę, to ja będę miał te 16 zarobionych, czy mnie to ominie? Się teraz boję. Bo ta gra chyba jeszcze długo potrwa, ja bym chciał zobaczyć jeszcze, co nasz Tomek ma do zaoferowania oczywiście. O nie, nie wlecę tam. Smutek, smutek i rozpacz. O kurde, ale Lipton! Musimy się przebić. O, jeszcze raz. Dobra, to będzie chyba koniec. Nie, przebijamy się. Halo, halo. Ale przypał, dobrze, mam 222. Jeszcze przeżyjemy przez chwilę. Przeżyjemy, widzowie. My się nie poddamy. Kurde, ile mam kulek już, pa ile tego leci. Mały Tomek w ogóle w prawym dolnym rogu jest strasznie malutki. O nie, co ja zrobiłem? Ja muszę tutaj pilnować. O kurde, ale lipa. <gasps> Ohohoho, to chyba będzie koniec. No i serio. Jest dramat. Koniec. Nie, 5. Proszę, koniec. Oh, niestety. No i kolejna reklama, jakieś nalewanie soczków z gumi jagód. Super! Moi drodzy, teraz patrzę. Jest gierka MyTom 2, czyli jest jeszcze nowsza wersja. Czy to jest stara wersja, na jakiej my gramy? O, Bubble Shotter jest. Space Piano, naprawdę takie coś jest, lecimy. Lenka Ogórka, o, palion serduszka, bardzo miło. <laughs> I sobie będziecie widzieć w komentarzach, ktoś daje, nie? Nie wszystkie, ale dobrze idzie. Nie możemy misnąć. O kurde, ale koks gra zręcznościówka. A, no i poszło. Dobra, zamknijmy. Czekajcie, znajdźmy. Flappy Tom jest też, a to graliśmy, znaczy ja kiedyś <laughs> graliśmy. Grałem w to, Flappy Tom. Lecimy! Flappy Tom. On jest idealnie zrobiony ten Flappy Tom.
Nie byłem w to nigdy dobry. Ale widocznie mam teraz koks palce do takich gierek, jak mi idzie. Widzowie. Niesamowitość. Kurde, jak mi idzie, co jest grane? Ja nie mogę. Jestem z siebie dumny! Dobra, blisko. Ile? Za pierwszym razem. 19. Da się? Da, no oczywiście. Cake Tower. To jest... Ale to są zarąbiste gierki. Są wszystkie takie połączone kiedyś. Naprawdę. Wszystkie gierki... Styl gier. Jest naprawdę... Jak tu jest ciężko zarabiać w ogóle w tej grze. Torty, perfekt. Skupmy się. Perfekt. Perfekt. Zofia Bobrucka, tak. O nie, i się zagapiłem. Zofia, co ty uczyniłaś? <laughs> O nie, please, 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 please. Oj, oj. I co ja zrobiłem? 3? Oj, kurde. Dobra, jakie... Oj, ajaj, o, teraz 4 pod rząd. Siadły. No i oczywiście co? Cake Tower, Flappy Tom był, memory, nie, moja pamięć nie jest dobra. <laughs> Connect! O Jezu, pamiętam tą grę. Ja nie mogę. <laughs> Jakie to są gierki, takie fajne. Podobają mi się. Pyk, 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 pyk. O, świetnie. O Boziu, Boziu, no moi drodzy. Wybitne to wszystko tutaj pięknie. Jak wam się spodoba gierka, nie możecie pobrać, nie? Fajna. To nie jest w ogóle reklama, spoko, żeby nie było, moi drodzy. Nagrywam gierkę, bo chciałem. Jest to gierka z dzieciństwa. Chciałem sobie... O kurde, źle, nie, nie, nie. Nie. Jezu, jak to zrobić? Przecież to nie... Dobra. Ajajaj, ajajaj, ajajaj. A, w ten sposób, dobra, bo tu muszę jakoś... Tu muszę jakoś pokminić. A... Spoko, nie, nie, nic się nie stało, nie zwracajcie na to uwagi. Rocket Fan? Nie, jak już widzę jakieś... Nie chce mi się grać w jakieś... Hit the road! No! Subway, jak Subway Surfers, normalnie. Ale to jest dobrze działa. Jakie tu gry pododawali, no, no, no. Podoba mi się. <laughs> Pyk. O, świetnie. Zobaczymy, jaki rekordzik wejdzie, co? Na razie... O, jakiś tunel, tunel? Tunelik? Ale klimacik. Jakaś gra retro. Pyk. Spowolnienie. Nie no, gazuj, Tomek! Tomuś! Tomuś, gazuj! Dawaj, nie, ale gdzie zwalniasz? Tomuś, Tomuś, jedź szybciej. Pokażmy widzom, kto tu rządzi, tak? Tomuś, przestań. Jezus, nie, nie spowalniamy, Tomuś. Jedziemy, tak jest, rura. <laughs> Tomuś, rura, lecimy. Ale tu można zarobić chociaż, kurde, to jest gierka, w której można zarobić na ciuchy. Nie, Tomuś, nie hamuj, bardzo ładnie, Tomuś. Rozumiemy się bez, znaczy ze słowami, ale super się i tak rozumiemy. <laughs> Jezu, Tomuś, jak lecimy. Czekaj, Tomuś, bo ci trzeba przygazować zaraz.
Ale monety lecą, trzeba te coiny zbierać. Te gwiazdki to olać. Tylko i wyłącznie coiny się liczą. Pa. Lecimy, coinik. Coinik. Kolejny coinik, kolejny. Ale tu się zarabia. Nie, nie spowolnienie, Tomuś. Tomuś, dlaczego? O, o, o! Gaz do dechy, jasne, Tomuś, lecisz. Dobrze mi idzie, ciekawe jaki będzie rekordzik. Potem piszcie swoje rekordy, znaczy... No, nieważne, nie, to nie jest mój rekord, nie, spoko. Dobra, moi drodzy, przetestujmy jeszcze ostatnią gierkę, bo nasz Tomuś pewnie już jest... O nie, Tomuś jest zmęczony! Widzowie, ale zmęczony, Tomuś, jeszcze dostaniesz po czerepie. Tomuś, Tomuś, jesteś zmęczony. Na noc frytki, no nie powinno się jeść frytek na noc. Zgaszę ci światełko. Tomuś, czekaj, nie masz jeszcze coś do zaoferowania? Nie, Tomuś nie chce się bawić. No nie, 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 tak, Tomuś, nie, to niech się nie chce bawić. <laughs> Ja nie mogę. Moi drodzy, no gierka jest What's new? Living room. <gasps> Można przemeblowania! O kurde. <laughs> Ja pamiętam tą gierkę, piękne. Moi drodzy, ja Tomka położę spać, a ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli chcecie kolejny film z tej gierki, znaczy może nie z tej gierki, bo przewertowaliśmy tą gierkę, ale z innych gierek, piszcie w komentarzach, subskrybujcie kanał, trzymajcie się i na razie, nie? Wszystko? Do za 2 dni. Ja wiem, że teraz naprawdę rzadko na tym kanale były odcinki, ale postaram się wrócić, ok? Zmotywujcie mnie tym aktywnością pod tym filmem. Na razie.